Ubieranie psów w ostatnich latach stało się bardzo modne, tym bardziej powinniśmy się zastanowić, czy naprawdę tego potrzebują. Pierwsza i najważniejsza zasada: psy ubieramy wtedy, kiedy jest im zimno. No ale jak się zorientować, czy naszemu psu jest zimno? Pewnie pomyślałaś o drżeniu ciała? I słusznie, ale to jest jeden z ostatnich sygnałów, jaki wysyła Ci Twój pies. W ogóle drżenie ciała psa w kontekście niskich temperatur to jego naturalny mechanizm, żeby ogrzać swoje ciało. Oto kilka mniej oczywistych sygnałów. Na przykład niechęć wychodzenia z domu albo chęć szybszego powrotu do domu ze spaceru. Tuptanie w miejscu, tak jak my, kiedy czekamy zimą na autobus. Dreszcze, usztywnienie ciała, czasem zwieszona głowa albo po prostu smutny ogonek. Zwijanie się w ciasny kłębuszek podczas drzemek albo szukania specjalnego miejsca do drzemek, na przykład przy kocach, poduszkach, kołdrach, żeby dodatkowo jeszcze się dogrzać. Pamiętaj, że każdy z tych sygnałów w innym kontekście może świadczyć zupełnie o czymś innym, na przykład o strachu czy bólu. Dlatego tak ważne jest budowanie relacji ze swoim psem i umiejętność trafnego czytania swojego zwierzaka. Będę to powtarzać wiele razy w tym filmie, ale wracamy już do tematu ubierania. Pamiętaj, żeby ubierać go tylko wtedy, kiedy jest mu to naprawdę potrzebne. Szczególnie wrażliwe na zmiany temperatur będą szczenięta, psy przewlekle chore lub te po kontuzjach, kiedy ich aktywność jest ograniczona. Oczywiście też psi emeryci, szczególnie kiedy zaczynają doskwierać im problemy ze stawami. No dobra, ale na ulicach widać też dużo zdrowych, dorosłych psów, które też są ubrane. Twój pies może odczuwać zimno w każdym wieku. Ma na to wpływ jego ilość tkanki tłuszczowej, rodzaj okrywy, to czy ma podszerstek, no i poziom jego aktywności fizycznej. Sztandarowym przykładem będą oczywiście whippety czy harciki włoskie, których ilość tkanki tłuszczowej jest bardzo niska. Te psy są też pozbawione podszerstka. A na to, czy Twój pies odczuwa zimno, będzie miał też wpływ jego wzrost, bo oczywiście inaczej będzie odczuwała mała chihuahua czy pudel toy, który musi dosłownie być w pół ciała w zaspie, a inaczej dog niemiecki, który w tej samej zaspie będzie miał zanurzone może trochę powyżej nadgarstka. Nasze psy też bardzo często żyją miejskim życiem. Wiele godzin spędzają w ciepłych mieszkaniach, więc to normalne, że tak samo jak my będą odczuwać różnicę temperatur, kiedy wychodzą z bloku. Mało tego, mieszkając w dużych miastach, dużo częściej spacerują na smyczach i nawet jeśli one są super długie, to jednak ograniczają im możliwość swobodnego ruchu i eksploracji terenu. A co za tym idzie, nasz pies dużo rzadziej ma taką okazję, żeby swobodnie pobiegać i samodzielnie mieć wpływ na to, w jaki sposób jego ciało się rozgrzeje. Ubieraj swojego psa, kiedy jest mu zimno. I to też nie oznacza, że musisz go ubierać od dzisiaj do końca sezonu. Psy, tak jak ludzie, bardzo dobrze klimatyzują się do zmian temperatur.
Bo przecież te same dziesięć stopni po zimie, a po lecie odczujemy totalnie inaczej, więc warto dać sobie czas na zaklimatyzowanie się do danych warunków. Zobacz, że nagłe skoki temperatur odczuwamy bardzo mocno, często nawet ze zdwojoną siłą, a kiedy dana temperatura utrzymuje się przez dłuższy czas, to nie robi już na nas takiego wrażenia. Warto więc raz na jakiś czas sprawdzić, czy Twój pies nadal potrzebuje wsparcia, bo może się okazać, że już przyzwyczaił się do danej temperatury. I może się też okazać, że zamiast kupować miliona różnych ubranek w różnych grubościach, będziesz potrzebowała tylko kilku, to może nawet jednego, i będziesz dogrzewać swojego psa tylko w tych najtrudniejszych momentach. Pamiętaj, że to wszystko zależy od wielu czynników, też indywidualnych cech Twojego psa, ale pocieszające jest to, że to Ty znasz swojego psa najlepiej. I chociaż nie mam wielkich słów podsumowania dla tego filmu, to najważniejsze, co masz zapamiętać, to ubieraj swojego psa tylko kiedy jest mu zimno.